A przed nami najgorętsza prezentacja wieczoru, Karolina Banachowicz, Imperium Sensualności.
Dzień dobry. O właśnie. Nazywam się Karolina Banachowicz. Jestem artystką. To każda kobieta ma wiele twarzy. W związku z tym jestem cały czas tą samą Karoliną. Zaczęłam od tego, że jestem artystką i muszę wam powiedzieć, że to nie jest wcale takie łatwe. Zajmuję się sztuką 13 lat, 5 lat liceum plastycznego, 8 lat różnych akademii sztuk pięknych. I żeby mieć tą odwagę i powiedzieć sobie, że jestem artystką, potrzebowałam właściwie wiele czasu. To jest taka... Właściwie zaczynam całą tę prezentację od performance'ów, które zrobiłam w ciągu tych kilku lat. I są to performance'y, które... Znaczy, ta dziedzina sztuki w ogóle, sztuka performance była dla mnie zawsze bardzo ważną dziedziną sztuki. I to jest performance, w którym miałam taką... No właśnie. Zacznę od tego, dobra, Akademia Sztuk Pięknych, Warszawa. Tutaj akurat miałam taki czas, kiedy miałam dużo, dużo buntu i dużo takiej odwagi i złości. No i też miałam właśnie mikrofon i krzyczałam, kurwa, ja pierdolę. Była to praca zaliczeniowa dla Mirosława Bałki. Tutaj z kolei jest performance, w którym pozwalałam się dotykać, myć ciepłą, przyjemną wodą, czyli miałam taką, ten performance, czyli to, gdzie bym mogła odczuć intymność, tak? Że jakby taka sfera intymności zostaje mocno jakby naruszona. No i przez to, że ja się zawsze interesowałam sztuką performance, w związku z tym też wybierałam bardzo performatywne zawody. Takim jak tutaj jest, to jest praca na budowie kilka lat temu w Francji. Byłam pracownikiem budowlanym. Tutaj z kolei byłam stajenną i codziennie rano czyściłam boksy końskie, ale przez to, że uwielbiam konie, w związku z tym to nie było dla mnie żadnym problemem. Przez 2 miesiące czyściłam i uczyłam się, jak obchodzić się w ogóle z koniem. Swoją drogą swój dyplom kończący Akademię Sztuk Pięknych też odebrałam konno. To z kolei jest pracownik sezonowy, czyli no co, Francja. Uwielbiam Francję, jestem frankofilką, w związku z tym była to fenomenalna okazja, żeby mieć 2 miesiące wakacji w Marsylii, no i zbierać wino. Tutaj z kolei Karolina Banachowicz w agencji reklamowej, czyli to było takie fatalne zauroczenie. Może nie fatalne, ale mnie się wydawało, że zawsze ludzie, którzy pracują w agencjach reklamowych, są fajniejsi, są bardziej kreatywni, mają dużo pieniędzy.
Są bardziej radośni. To są z kolei przez ten cały rok, kiedy pracowałam w tej agencji reklamowej, to są marki, dla których pracowałam. I powiem Wam szczerze, że i właściwie nic innego poza tym mi nie pozostało, jak to, że ściągnąć te loga z internetu i włożyć je na białą planszę, bo tak naprawdę praca w agencji reklamowej jest kompletnie nie dla mnie. O czym się przekonałam dopiero po roku. To jest moja babcia. To jest babcia, która mnie wychowała, która podcierała mi tyłek, jak byłam mała. I to jest kobieta, która... Ja miałam 30, a ona miała 80 lat, kiedy zmarła i miałam tyle odwagi cywilnej, żeby zobaczyć jej ciało. I wtedy też się przekonałam, że rzeczywiście szkoda jest życia dla pracy dla kogoś. To jest taki obraz, w który... To jest taki czas też, był moment decydujący, kiedy zmarła mi bardzo bliska osoba i też się bardzo zastanawiałam, no dobra, nie chcesz pracować w agencji reklamowej, to co chcesz robić? Przecież chyba... <laughs> No i myślę sobie, co zrobić z tą sztuką performance, tak? Te obrazki wszyscy doskonale znają. I są one wszędzie właściwie w Warszawie, pod Marriottem. No to są takie obrazki, w którym jest rzeczywiście dużo performatywności, dużo cielesności, ale brakuje w niej sensualności. Czyli redukujemy swoje ciało tylko i wyłącznie do narządów płciowych. I wszystkie obrazy, które dotyczą cielesności, są tak naprawdę albo właśnie tandetną erotyką, albo właśnie pornografią. I po dużym researchu znalazłam taką panią, która nazywa się Betony Vernon i ona napisała Biblię boudoiru. Jest to książka i właściwie jest to kobieta, która mnie kompletnie zafascynowała i stwierdziłam, że w końcu wiem, co zrobić ze swoim życiem. Tu jest z kolei, wszyscy ją znają, Anię Rubik. I ona z kolei opiekuje się magazynem 25. Jest to magazyn, który opowiada o cielesności i erotyce w taki sposób, w jakim ja też chciałabym opowiadać. Czyli nie ma tam po prostu tylko i wyłącznie narządów płciowych. To jest kadr z filmu właśnie Betony Vernon, która promuje swoją książkę właśnie Biblia Boudoiru. Jest to przepiękny film, pełen efemeryczności, takiej delikatności i zmysłowości, który serdecznie Wam polecam. Film, który warto zobaczyć. Tutaj z kolei jest inny kadr, to jest kadr właśnie z filmu Persona, który można znaleźć właśnie na stronie internetowej Magazyn 25.
Też przepiękny film, pełen sensualności i delikatności. A to są prace, które zrobiła Betony Vernon i ona zajmuje się biżuterią erotyczną. I właściwie przez to, że ją poznałam i przez to, że przekonałam się, że coś takiego istnieje i że coś takiego można w ogóle robić i może być blisko sztuki performance, czyli czegoś, co tak naprawdę bardzo lubię i coś tak naprawdę bardzo czuję. No ale wiadomo, że nikt za kurwa ja pierdolę nie będzie mi płacić kasy, ani na tym po prostu nie zarobię. W związku z tym pomyślałam sobie, że chyba mam w końcu ten moment, w którym wiem, co chcę robić. I tak od wczoraj opublikowałam swój projekt Imperium Sensualności na Polak Potrafi i tam zbieram fundusze na to, aby kupić niezbędne dla mnie materiały, czyli skóra, aksamit, maszynę, overlock i żeby po prostu zacząć to, co sobie wymyśliłam, czyli ten moment, w którym tak naprawdę w końcu połączyłam w ogóle te wszystkie takie rzeczy jak praca na budowie, <laughs> sztuka performance, doświadczenia w agencji reklamowej i w końcu wiem, że doskonale <laughs> będę się czuć, zajmując się biżuterią erotyczną, która właśnie dotyczy przede wszystkim też naszego ciała i naszej intymności. Dziękuję wam bardzo. Mówiłam bardzo chaotycznie. Za co was mocno przepraszam.